Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Dzięki temu, że pogoda jest dzisiaj łaskawa, mogę nagrać ten film tutaj, w lesie, na łonie przyrody. Łono, moi drodzy, łono kojarzy nam się z czymś bezpiecznym, z czymś dającym schronienie, z miejscem, w którym doświadczamy takiego spokoju, wręcz nawet błogości. Bóg pragnie, abyśmy na Jego łonie doświadczali właśnie pokoju, takiego ciepła, takiego przyjęcia, bo dzięki temu będziemy mogli wchodzić w nasze życie pewniej, będziemy mogli wchodzić w nasze życie z taką siłą i z taką wiarą w to, że coś możemy w tym życiu zrobić. Kochani, zacznijmy od psalmu dzisiejszego, w którym jest mowa właśnie o tej takiej uspokojonej duszy, o duszy, która wtula się w Boże łono. Posłuchajcie. Refren psalmu jest następujący. Strzeż duszy mojej w Twym pokoju, Panie. I dalej czytamy. Panie, moje serce się nie pyszni i nie patrzą wyniośle moje oczy. Nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta me siły. Lecz uspokoiłem i uciszyłem moją duszę. Jak dziecko na łonie swej matki, jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza. Izraelu, złóż nadzieję w Panu, teraz i na wieki. Kochani, pewnie potraficie sobie wyobrazić albo przypomnieć taki obraz dziecka leżącego na piersi swojej mamy. Dziecka, które doświadcza spokoju, które wtulone w tą mamę odzyskuje równowagę. Ja znam to z własnego doświadczenia. Zawsze, kiedy kładłam na piersi czy to Pawła, czy Faustynkę, doświadczałam takiej niesamowitej zmiany. W jednym momencie, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, znikał płacz, znikało jakieś poddenerwowanie, a przychodził spokój. Dzieci na piersiach swoich mam naprawdę odzyskują pokój. Jest coś takiego, że dziecko czujące bicie serca matki, czujące jej zapach, czujące jej ciepło, napełnia się głębokim spokojem. Powraca do siebie, na nowo odzyskuje radość życia. Dziecko lubi leżeć na piersi mamy, naprawdę lubi. Dzieci lubią tę bliskość.
I kiedy kładziemy dzieci tak blisko siebie, kiedy kładziemy dzieci na sobie, to te dzieci naprawdę nasycają się czymś, co będzie z nimi przez całe życie. Nasycają się taką pewnością, że są chciane, że są kochane. Moi drodzy, Bóg pragnie także, abyśmy nasze dusze położyli na Jego piersi, abyśmy nasze dusze złożyli w Jego łonie, aby te dusze mogły się sycić właśnie tą pewnością, że są chciane, że są kochane, że nie są tutaj przez przypadek. Bóg tego pragnie. O tym mówi właśnie ten dzisiejszy psalm, że Bóg chce nam ten pokój dawać i że właśnie w Nim jest ten nasz pokój. Uspokoiłem i uciszyłem moją duszę jak dziecko na łonie swej matki. Jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza. Kiedy położę się na łonie Boga, kiedy przylgnę do Boga, kiedy z Bogiem spędzam moje życie, mój każdy dzień, to moja dusza jest spokojna. Moi drodzy, nie wiem, czy znacie z psychologii taki termin style przywiązania. Dzieci przywiązują się do swoich opiekunów w jakimś określonym stylu, w zależności od tego, jak ci opiekunowie się zachowują wobec dziecka. I taki najwspanialszy, najlepszy styl, który daje nam później taką gwarancję, że w naszym życiu dorosłym będzie nam trochę łatwiej, to jest styl bezpieczny. I styl bezpieczny tworzy się wtedy, kiedy dziecko wie, że jego opiekun jest dla niego dostępny, że ono może się w niego wtulić, że ten opiekun przychodzi, kiedy to dziecko go potrzebuje. I moi drodzy, ten mały człowiek, który nasyci się taką pewnością, że jest przy nim ktoś, kto go kocha, ktoś, kto jest wrażliwy na jego potrzeby, ktoś, kto zapewnia mu to poczucie bezpieczeństwa, jest w stanie nie widzieć przez jakiś czas tego opiekuna, dlatego że on wie, że ten opiekun i tak jest, że ta osoba przy nim jest. I moi drodzy, Bóg chce, żebyśmy byli do Niego właśnie tak bezpiecznie przywiązani, czyli żebyśmy byli pewni, że On zawsze z nami jest, zawsze, wszędzie i zawsze pragnie naszego dobra i zawsze chce nam pomagać i zawsze jest wrażliwy na nasze potrzeby.
Bóg chce, abyśmy się tak do Niego przywiązali, bo, moi drodzy, takie przywiązanie powoduje to, że my jesteśmy w stanie w życiu robić to, do czego jesteśmy powołani. Tak samo jak dziecko, które jest bezpiecznie przywiązane, jest w stanie później wchodzić w kontakty z innymi ludźmi, nawiązywać relacje, rozwijać się. Tak samo człowiek, który jest przywiązany do Boga w taki bezpieczny sposób, jest przekonany o tym, że Bóg jest po jego stronie, będzie w stanie wchodzić w to, co Bóg dla niego przygotował. To, co ma zrobić w życiu. Moi drodzy, człowiek, który nie wykształcił w sobie tego bezpiecznego stylu przywiązania, on czuje jakiś taki niepokój w sobie. On ciągle myśli, że jest jakiś niewystarczający, że, że ktoś go odrzuci. On ciągle się czegoś boi. On nie może tak swobodnie poruszać się w życiu, swobodnie wypełniać swojej misji, rozwijać się, bo on ciągle gdzieś ma takie przekonanie z tyłu głowy, że nie jest wart miłości, że nie zasługuje na miłość, albo że może tylko być kochany, kiedy coś zrobi, kiedy postępuje jakoś idealnie, kiedy wykonuje polecenia innych ludzi, kiedy jest taki zawsze spolegliwy, kiedy nie wyraża swojego zdania, lecz robi to, czego oczekują od niego inni. Moi drodzy, i wiecie co? Jeżeli chodzi o dziecko, to ten styl przywiązania tworzą mu rodzice, opiekunowie. No bo to oni albo odpowiadają na te potrzeby dziecka, albo też nie, albo czasem się zachowują jakoś nieprzewidywalnie, albo są tacy zrównoważeni. To rodzice, to opiekunowie wytwarzają w dziecku jakiś określony styl przywiązania. Ale w relacji z Bogiem jest troszkę inaczej, moi drodzy. To my mamy wpływ na to, czy będziemy do Boga bezpiecznie przywiązani. Bo Bóg ze swoją miłością jest zawsze, ale my jako ludzie już, no tacy myślący, dojrzali, możemy wchodzić w tą Jego przestrzeń, w przestrzeń tej miłości, albo możemy tej miłości unikać. Możemy się nią sycić albo ją ignorować. Dziecko nie ma wpływu, małe dziecko, na to, czy rodzic przyjdzie, czy nie przyjdzie, czy przytuli, czy nie przytuli, prawda? Natomiast my jako ludzie, no już dorośli, mamy na to wpływ. I my, moi drodzy, możemy także zmieniać te style przywiązania, które z dzieciństwa wynieśliśmy. Także no, jest taka dobra nowina, że nie jesteśmy skazani na ten styl przywiązania, który wynieśliśmy z naszego domu.
Moi drodzy, Bóg nas zawsze zaprasza do współpracy. Bóg nie chce takiego jednostronnego działania. Bóg zawsze chce, żebyśmy się zaangażowali. No i nasza dusza może doświadczyć tego pokoju na łonie Boga, kiedy my się w to zaangażujemy. A jak my się mamy w to zaangażować? No oczywiście wchodząc w modlitwę, wchodząc w tą przestrzeń ciszy, wchodząc w tą przestrzeń spotkania z Bogiem, sycąc się Jego słowem. Moi drodzy, nie da się inaczej uciszyć swojej duszy, napełnić jej Bożym pokojem, niż wchodząc w bliskość Boga, tak świadomie, wchodząc w Jego obecność i sycąc się Nim, sycąc się Jego słowem, tym, co On do mnie mówi. A Bóg mówi do mnie, że mnie kocha, tak? Że jest dla mnie zawsze dostępny, że jestem tutaj na świecie nie przez przypadek, tylko jestem powołana dlatego, że On mnie pokochał, że On mnie zrodził ze swojej miłości. I ja muszę się tym wszystkim sycić, moi drodzy, po prostu wsłuchiwać się w jakieś konkretne zdania z Pisma Świętego i je przyjmować. Na modlitwie trwać w takim przekonaniu, że jestem teraz w obliczu dobrego Boga. Ja bardzo często, moi drodzy, tak robię, że po prostu trwam w takiej ciszy, w takiej świadomości, że Bóg jest przy mnie, że On mnie kocha, że On chce dla mnie tylko i wyłącznie dobra i tego najlepszego dobra. I On zawsze widzi więcej niż ja. I jeśli mi na przykład czegoś nie daje, to dlatego, że może nie jestem na to jeszcze gotowa. I to powoduje taki pokój wewnętrzny. Moi drodzy, ja mogę powiedzieć, że ja w sercu mam naprawdę pokój, że w mojej duszy jest pokój. Na zewnątrz różnie to bywa. Są czasem jakieś burze, są jakieś nawałnice, jakieś deszcze padają zimne, ale wewnątrz jest pokój, ale on wynika z tej świadomości, że jestem cały czas zanurzona w Bogu, w Bogu dobrym, w Bogu kochającym mnie, w Bogu, który zawsze jest po mojej stronie. Moi drodzy, Chrystus mówi dzisiaj w aklamacji przed Ewangelią: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Przyjdźcie do mnie wszyscy, których dusze są niespokojne, którzy nie doświadczają tego poczucia, że są kochani, którzy ciągle gdzieś za czymś gonią, którzy chcą komuś coś udowadniać. Przyjdźcie do mnie wszyscy, a we mnie znajdziecie ukojenie. Ja was pokrzepię.
Moi drodzy, naprawdę niezwykle ważne jest, abyśmy w to uwierzyli i abyśmy to małymi kroczkami praktykowali. Po prostu siadam w ciszy i sycę się tą świadomością, że Bóg przy mnie jest, że mnie kocha. Biorę jakiś fragment z Pisma Świętego, jakiś psalm, który mówi właśnie o tej Bożej miłości i wpuszczam w siebie te słowa. I wyobrażam sobie nawet, że leżę teraz na piersi Boga i że Bóg mnie przytula i że mi szepcze to do ucha tak bardzo osobiście, tak bardzo osobiście. I naprawdę to sycenie się, moi drodzy, taką właśnie świadomością Bożej miłości, ono tak bardzo zmienia nas, tak bardzo nas napełnia pokojem. Zobaczcie, że dzieci to potrafią. Dzieci potrafią się rozkoszować tą bliskością rodzica. Dzieci właśnie położone na piersi mamy czy też taty, one wcale nie chcą tak szybko schodzić stamtąd. One się dobrze tam czują i one wykorzystują te momenty, kiedy mogą się przytulić. A my, czy wykorzystujemy czas życia, który mamy na to, aby przytulać się do Boga, aby się z Nim spotykać? Niech każdy już sobie sam odpowie na to pytanie. Bo czasem narzekamy na to, że świat jest taki zły, że ludzie są tacy źli, że Bóg nie pomaga. Ale tak naprawdę, czy pozwalamy, aby Bóg nas przekonał o tej swojej miłości? Czy dajemy Mu szansę? Moi drodzy, w praktyce medytacji chrześcijańskiej zwraca się dużą uwagę na oddech. I ten oddech staje się w tej modlitwie symbolem Bożej obecności. Spróbujcie, moi drodzy, kiedyś czegoś takiego, może nawet dzisiaj. Usiąść w ciszy i oddychać, i skupić się na tym oddechu i pomyśleć sobie, że tak jak ten oddech jest przy mnie obecny, tak samo Bóg. To On podtrzymuje ten oddech. To On sprawia, że ja oddycham, a tym samym On sprawia, że mogę żyć. Oddech, który jest symbolem stałej obecności Boga przy mnie. Kiedy śpię, oddycham. Kiedy jestem aktywna, oddycham. Ale czy ja zawsze zdaję sobie sprawę z tego, że ja oddycham? Nie, ja po prostu oddycham. I Bóg tak samo, Bóg przy mnie zawsze jest. Czy ja sobie z tego zdaję sprawę, czy nie. Ale fajnie jest sobie z tego zdawać sprawę. Fajnie jest, moi drodzy, wsłuchać się w swój oddech i pomyśleć sobie, że to dobry Bóg podtrzymuje ten mój oddech i że to dzięki niemu ja żyję. Moi kochani, dlaczego niezwykle ważne jest to, abyśmy uspokajali naszą duszę przed Bogiem? Taka uspokojona dusza, ona nie staje się duszą leniwą. Nie, wręcz przeciwnie. Ta dusza może wiele zrobić, ona może wiele dobra zdziałać dzięki temu, że jest przekonana o tym, że Bóg jest z nią i że ona w nim jest bezpieczna. Taka dusza nie boi się wychodzić do świata, nie boi się podejmować jakichś wyzwań. Tak jak dziecko bezpiecznie przywiązane charakteryzuje się tym, że chętnie się uczy, że poznaje świat, że nie boi się odejść od rodziców, żeby z kimś innym się spotkać, żeby coś zobaczyć nowego. Takie dziecko jest zainteresowane światem. Tacy ludzie później w dorosłości także nie boją się podejmować różnych wyzwań. I my, moi drodzy, dzięki temu, że mamy uspokojone dusze, możemy też wiele zrobić w życiu. I jesteśmy do tego powołani, bo Bóg przecież daje nam konkretne zadania, ale najpierw musimy mieć tą bazę, żeby wykonać te zadania. Musimy mieć to poczucie bezpieczeństwa, to poczucie, że jesteśmy kochani. Dopiero wtedy możemy wejść w swoje zadania. Człowiek, który nie ma poczucia bezpieczeństwa, on ciągle porównuje się z innymi ludźmi, on ciągle myśli, że coś mu nie wyjdzie, że jest gorszy od innych, przygląda się innym ludziom, skupia się bardziej na innych niż na sobie, niż na tym, aby rozwijać to, co jest w nim. A człowiek, który jest bezpieczny, który czuje się kochany, on wychodzi po prostu naprzeciw tym wyzwaniom, które są jego wyzwaniami, a nie wyzwaniami innych ludzi. Czyli taki człowiek nie ma problemu z zazdrością, nie ma problemu z tym, że sobie myśli, o, moje zadanie jest gorsze niż tego człowieka, a ja bym chciała robić to, co tamten, a ja bym chciała być taka jak tamta, a jestem taka, jestem tak mizernie obdarowana. Nieprawda, każdy z nas jest obdarowany przez Boga, ale każdy jest przez Boga obdarowany inaczej, bo każdy ma inne zadanie do wykonania. Kochani, wsłuchajmy się w pierwsze czytanie, czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian i zobaczmy, jakie jest wielkie bogactwo darów, które Bóg daje swojemu Kościołowi. Bracia, wszyscy razem tworzymy jedno ciało w Chrystusie, a dla siebie nawzajem jesteśmy członkami. Mamy zaś według udzielonej nam łaski różne dary. Bądź dar proroctwa, aby go stosować zgodnie z wiarą, bądź to urząd diakona dla wykonywania czynności diakońskich, bądź urząd nauczyciela dla wypełniania czynności nauczycielskich, bądź dar upominania dla karcenia. Kto zajmuje się rozdawaniem, niech to czyni ze szczodrobliwością. Kto jest przełożonym, niech działa z gorliwością. Kto pełni uczynki miłosierdzia, niech to czyni ochoczo. Miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego, podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie sobie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie.
Nie opuszczajcie się w gorliwości, bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu, weselcie się nadzieją, w ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali, zaradzajcie potrzebom świętych, przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują, błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą, płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie między sobą jednomyślni, nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Kochani, dużo tego, prawda? Ale jaka bogata treść. Ojejku, zobaczcie, ile my mamy do zrobienia. Oprócz tego, że są te szczególne charyzmaty, jak proroctwo tutaj wymienione, urząd diakona, yy, urząd nauczyciela, dar upominania, to wszyscy jesteśmy powołani do tego, aby po prostu kochać, aby mieć wstręt do złego, zawsze podążać za, do, za dobrem, aby się wyprzedzać w okazywaniu czci bliźniemu, aby być gorliwymi, aby być płomiennego ducha. Kochani, do tego wszystkiego jest potrzebna wielka energia, ale tę energię będziemy mieli tylko wtedy, kiedy będziemy mieli uspokojone serce w Bogu, bo inaczej my nie będziemy w stanie się zająć tymi sprawami, inaczej nie będziemy w stanie wychodzić do drugiego człowieka, bo będziemy wciąż skupieni na tym swoim niedostatku, na tym swoim braku poczucia bezpieczeństwa. Wciąż będziemy myśleli, że czegoś nam nie wystarcza, że mamy czegoś mniej niż inni. Kochani, kiedy mamy problem z tym takim skupianiem się na sobie, z taką podejrzliwością wobec ludzi, to dobrze jest się modlić do Ducha Świętego, aby wypełnił nas swoją miłością, aby nas przekonał o tym, że Bóg nas naprawdę kocha. Ale czasami potrzebna jest też terapia, jeżeli te zranienia są takie bardzo głębokie, jeżeli właśnie sięgają tych czasów dziecięcych, a może nawet czasów życia prenatalnego, to naprawdę czasem nie obędzie się bez terapii. Terapia i modlitwa mogą działać wspólnie. Moi drodzy, nie ma żadnej sprzeczności pomiędzy wiarą Bogu a podjęciem terapii. Terapeuci, psychoterapeuci są nam też dani jako dar Boga i też mogą naprawdę dużo zrobić dobra w naszym życiu. Oczywiście ważne jest, aby znaleźć no, dobrego terapeutę czy psychoterapeutę. Moi drodzy, no, warto sobie zrobić porządek w życiu, bo wtedy możemy naprawdę żyć i wtedy możemy wejść w to powołanie, które nam Bóg przeznaczył i wtedy możemy zrobić dużo dobra, wtedy możemy naprawdę bardzo mocno kochać. Kochani, dzisiaj patronuje nam święty Karol Boromeusz. No taka niezwykła postać, bo człowiek niezwykle bogaty, pochodzący z arystokratycznej rodziny. Jego wujek był papieżem ówczesnym. A ten człowiek w pewnym momencie swojego życia wybrał ubóstwo. Jako arcybiskup Mediolanu zaczął ten kościół reformować, ale reformował go swoim przykładem, moi drodzy, wychodząc do ludzi najbardziej potrzebujących, do ludzi ubogich, do ludzi poszkodowanych przez epidemie, które panowały w tamtym czasie. On budował przytułki dla sierot, dla bezdomnych, dla kobiet, dla dziewcząt. Sam usługiwał chorym, sam niósł komunię świętą chorym, sam przenosił ciała zmarłych. No, moi drodzy, odkrył to swoje powołanie. Ta jego uspokojona dusza pozwoliła mu na to, aby wszedł w takie piękne powołanie, w powołanie do służby najuboższym. No właśnie, człowiek, który ma uspokojoną duszę, może naprawdę wiele zrobić. I taki człowiek nie szuka rzeczy, które go przerastają, które nie są dla niego. Tutaj w psalmie, jeszcze raz wrócę do niego, jest takie zdanie: nie dbam o rzeczy wielkie, ani o to, co przerasta moje siły. To nie chodzi o to, że ja nie chcę więcej, że nie wchodzę w jakieś zadania, które mnie tak trochę przekraczają, tylko o to, że ja jestem w tym, w czym mam być i na tym polu wchodzę coraz wyżej, a nie, że chcę zagarnąć to, co jest dla kogoś innego przeznaczone, bo ja w tym się nie sprawdzę, co jest dla kogoś innego. To są rzeczy nie dla mnie, to są rzeczy za wielkie dla mnie, to są rzeczy, które przerastają moje siły. Ale na tym polu, które Bóg mi przeznaczył, w tej przestrzeni, którą Bóg mi dał do zagospodarowania, ja mogę naprawdę podejmować zadania, które przerastają moje siły, dlatego że Bóg będzie mi w tym błogosławił i będzie mnie wspierał i będzie mnie swą łaską umacniał i będzie swą łaską wypełniał moje niedostatki, po to, abym mogła zrobić to, co jest moje, co jest moją działką w życiu. Także kochani, wyobraźcie sobie dzisiaj te dzieci położone na piersiach swoich mam, czy też tatusiów. I wyobraźcie sobie, jak im jest dobrze, jak im jest błogo. I spróbujcie położyć się w taki sam sposób na piersi Boga i nasycić się pewnością, że On was kocha, że On naprawdę jest po waszej stronie. Niech te wasze duszyczki uspokoją się w Nim po to, by móc później wychodzić do świata i ten świat ubogacać tymi darami, które złożył w nich sam Bóg. Moi drodzy, na tym będę dzisiaj kończyć. Troszkę mi się przedłużyło, przepraszam Was, ale jeszcze wysłuchajcie tylko mojego wiersza.
Już Was puszczam wolno. Uspokojona dusza. Duszyczko moja, spocznij na piersi Boga i do Niego mocno przytul się. Poczuj Jego troskę, poczuj dobroć Jego. Syć się myślą, że On chciał Ciebie i nade wszystko miłuje Cię. Jesteś Jego oczkiem w głowie, w Nim Twój pokój, schronienie Twe. Spójrz w Niego jak w lustro, przypatrz się sobie. Dostrzeż to całe piękno, które w Tobie jest. Nie musisz się lękać, umiłowana, szukaniem oklasków i pochwał zajmować się. Musisz być sobą, robić to, co do ciebie należy, nieść światu dary, którymi sam Stwórca napełnił cię. Kochani, trzymajcie się cieplutko. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem. Pa!